Cześć, to ja MrHardman6. Dziś zaprezentuję już drugi odcinek Minecraft Figle. No, jak strollować gracza. To zaczynamy. O, no jakoś ta ruda taką, żeby była w kamieniu oczywiście. Teraz raz. Pochodnia. Dwa. Redstone. Redstone. Klocek. Pochodnia. Tak. I tutaj tak. Możecie to zabudować chętnie, jak chcecie. O, na przykład ja nie muszę tak. Jeszcze możecie tam dalej zrobić TNT, żeby doszło. I to będzie wyglądać tak. Nie będę już brał kilofa, no to rozwalam. Musimy poczekać. Tylko możecie sobie to zabudować oczywiście. No i poczekamy. Oj, oj, oj. TNT się odpaliło. I nagle boom. Tylko akurat to musi być troszkę więcej TNT, bo akurat mi się to nie zrobiło. O, tutaj. No to dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć!